Cześć, tutaj Agata, witajcie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z book haulem. Wiem, że niedawno był book haul, ale minęło już 2,5 miesiąca nowego roku, a ja sobie powiedziałam, że będę nagrywać book haule co 2 miesiące, czyli no jak dzisiaj mamy już połowę marca, no to wypadałoby w końcu ten book haul ze stycznia i marca, ze stycznia i lutego nagrać. Trochę tych książek do mnie przybyło w te 2 miesiące. Chciałam to ograniczyć. Miałam urodziny, dostałam kilka prezentów, sama sobie zrobiłam prezent i jakoś tak wyszło, że tych książek troszkę przybyło. Przez te 2 miesiące było ich 29, w styczniu 13, w lutym 16, <laughs> także nawet w lutym więcej niż w styczniu, a w styczniu miałam urodziny. No ale nie wnikajmy w to. W marcu już będę kupować mniej, chociaż no były targi. Trochę na tych targach też kupiłam, ale to już w następnym <laughs> book haulu będzie. I tak, zaczynając od samego początku, w tym filmie nie będę Wam opowiadać szczegółowo o tych książkach, tylko po prostu je Wam pokażę. Jeżeli bylibyście zainteresowani opinią o którejś z nich, to dajcie mi znać, w którymś vlogu przemycę właśnie opinię na temat tych książek. Najpierw mam tutaj zamianę Beth O'Leary. Ją kupiłam na Vinted dosłownie za, nie wiem, 11-12 zł, także super cena i książka też była nowiutka. Ja już ją raz pożyczyłam mojej koleżance ze studiów właśnie i bardzo jej się podobała. Ja jeszcze nie czytałam, ale no ona mnie do niej bardzo zachęciła. Od tej autorki przyszedł też do mnie Poszukiwany Ukochany i to była książka od wydawnictwa, tu mam wkleję okładkę, ją czytałam i mi się bardzo podobała. No ale ją teraz ma moja koleżanka właśnie. Tak? Tak, ją ma teraz <laughs> moja koleżanka i właśnie ją czyta, także nie mam jej przy sobie, ale zamianę już mam i mam w niedalekich planach na pewno. O, nic się nie stało. I właśnie w tym momencie spadła mi książka, której zapomniałam podnieść i której Wam nie pokazałam. Teraz jest gorsza jakość i w ogóle, ale tak na szybko kupiłam jeszcze Rodzinę Monet, którą też już przeczytałam i mówiłam trochę o niej na live'ie z Kasią Wonderful Chapter, ale jeżeli chcecie usłyszeć moją opinię na jej temat, to dajcie znać, to gdzieś właśnie o niej opowiem więcej. Dalej zrobiłam zamówienie na Empiku, na fali mojej miłości do reportażu o Tedzie Bundym. Kupiłam 2 kolejne reportaże też o seryjnych mordercach. Cały czas mam wrażenie, że ten telefon stoi krzywo. Kupiłam 2 reportaże o seryjnych mordercach. Był to taki pakiet książek i ja za niego dałam, nie wiem, 30, około 40 zł, także spoko, bo to są normalne te wersje, normalne, duże. I mam tutaj Krwawy Rzeźnik oraz Psychopatę. Krwawego Rzeźnika ktoś mi polecał, a że było w pakiecie razem z Psychopatą, to też stwierdziłam, że już złapię. I przy okazji była też bardzo dobra promocja na książkę Małe Życie.
bo ona okładkowo kosztuje 80 zł, a tam była chyba za 45 albo 40 nawet, 39,99, tak mi się wydaje. Także sobie zamówiłam. Nie wiem, kiedy to przeczytam, wiem na pewno, że chcę to przeczytać, tylko przeraża mnie i tematyka, i wielkość troszkę. No ale zobaczymy. Też muszę być gotowa na taką trochę cięższą tematykę, gdy będę sięgać po tę książkę. I dalej już w sumie miałam urodziny i na te urodziny stwierdziłam, że <laughs> zrobię sobie sama prezent. I poszłam właśnie do Empika, tak stacjonarnie, normalnie i chwyciłam dwie książki. Mam tutaj Mordercę z nad Green River, czyli kolejną książkę autorki, która napisała właśnie ten reportaż o Tedzie Bundym. Tutaj też jest jakiś seryjny morderca. Historia polowania na najokrutniejszego zabójcę w historii Stanów Zjednoczonych. No także jestem bardzo ciekawa. A że oni mają stacjonarnie w Empiku tą promocję, że druga książka jest minus 50%, to chciałam dobrać jakąś książkę no, w tej samej cenie co ta, żeby mi się to opłacało. I mam tutaj powieść graficzną Bloom. Też jeszcze nie czytałam, ale no powieść graficzną to na pewno w któryś wieczór sobie złapię i przeczytam, może nawet w tym miesiącu, zobaczymy. Jestem też bardzo ciekawa, a dawno żadnego komiksu nie czytałam. Ok, i dalej już same prezenty. Spotkałam się z moją przyjaciółką, od której dostałam książkę Gdyby nie ty. Z tą książką jest taka śmieszna, nieśmieszna historia, bo właśnie moja koleżanka no, obserwuje mnie na Instagramie i tak dalej i mniej więcej wie, <laughs> co czytam. I kupiła mi książkę Colleen Hoover, ale kupiła mi Too Late. A ja Too Late już czytałam i wypożyczałam ją z biblioteki i nie do końca mi się podobała, dlatego nie mam jej u siebie fizycznie. No i powiedziałam jej, że no ja już ją czytałam, ale jej u siebie nie mam, więc już może być. A ona: nie, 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 pójdziemy do <laughs> sklepu, do księgarni i sobie wymienisz. Znaczy mówiła, że zastanawiała się między tą a między Too Late, wybrała Too Late, no a ja tej nie czytałam jeszcze, także powiedziałam jej, że dobra, no to niech będzie ta druga, którą chciałaś wybrać też. No, Colleen Hoover, ja Colleen Hoover uwielbiam. Chcę przeczytać wszystkie jej książki, także bardzo się cieszę z tego <laughs> prezentu. Chociaż taka śmieszna dosyć historia jest z nim związana. I dalej mam książki, które dostałam w prezencie od moich rodziców. I jeszcze jedną gdzieś miałam. Ale z nią też jest taka historia, że dostałam ją już, a już ją mam. I chciałam ją sprzedać i nawet wystawiłam ją na Vinted. No ale jak dostałam ją od rodziców, to stwierdziłam, że jest to może znak, żeby jej nie sprzedawać, żeby ją przeczytać. Także mam na razie dwa egzemplarze i chyba po prostu jeden poleci do mojej znajomej. No a ten drugi sobie zostawię.
No a pozostałe 4 książki się prezentują tak, o żadnej nic nie wiem, tylko ta mi kiedyś mignęła. Ta okładka jakoś mi jest taka znajoma i ta autorka w sumie też. Także tak, mam tutaj właśnie Ich złamane życie. I to jest na pewno jakaś historia miłosna, ale pewnie taka troszeczkę cięższa. No ale widzę, że tutaj jest jakieś zniknięcie, coś, także może być ciekawie. Dalej mam polskiej autorki Wszystko będzie dobrze, Renaty Kosin. I to już jest taka obyczajówka z trochę starszymi bohaterami, ale widzę, że tutaj mam Wandzie i Ofelię, a mi się Ofelia tak podoba to imię. Także może kiedyś w audio sobie przesłucham. Dalej Stworzona do miłości i tutaj widzę, że jest jakiś serial dostępny w HBO Max. Tutaj chyba coś jest delikatnie z fantastyką. Tak, jakieś chipy, coś tam, coś tam. Też się ciekawie bardzo zapowiada. No tym bardziej, że jest serial, także no musiało się to komuś <laughs> spodobać, żeby serial powstał. I ostatnia książka to Niespełniona miłość Mirosławy Karety. Niespełniona miłość wydziedziczone. I to jest, o tutaj jeszcze nie czytałam nawet, no też o miłości i jakaś służąca w XIX-wiecznym mieście. Może być ciekawe, takie historyczne książki też czasami sobie lubię posłuchać, a poczytać, a dawno właśnie takiej nie czytałam. I to by były wszystkie książki, które przybyły do mnie, które kupiłam, które dostałam w styczniu. Tak jak mówiłam, w lutym jest ich troszeczkę więcej, także muszę je sobie teraz wziąć i jakoś sensownie poukładać, żeby Wam tu w miarę to logicznie pokazać. I tak, większość z tych książek, bo raz, dwa, trzy, osiem z nich sobie kupiłam sama, no to w sumie nie większość, bo połowę. 8 sobie kupiłam sama i właśnie od nich sobie zaczniemy. Kopnęłam statyw. Mam tutaj dwie książki od wydawnictwa Filia, które kupiłam sobie w Tak Czytam w Opolu, bo byłam właśnie tam przyjazdem w Opolu i zahaczyłam o Tak Czytam i udało mi się dorwać książkę Agaty Czykierdy-Grabowskiej, czyli jednej z moich ulubionych polskich autorek, Słońce, Wiatr i Księżyc. Była w spoko cenie, bo 16,90, a ja, no tak jak mówię, bardzo lubię tę autorkę i też chciałabym wszystkie jej książki kiedyś przeczytać, także mam taką. A druga to The Cheat Sheet od właśnie wydawnictwa Filia, od tego imprintu Hype, czyli książek takich młodzieżowych. Widziałam, że ostatnio ją Bukcia czytała, także jestem bardzo ciekawa, bo jej się podobała. Także wydaje mi się, że mi się też powinna spodobać. I ona też była w bardzo fajnej cenie, bo za niecałe 23 zł, a jest to nowość. Także jak na nowość w Tak Czytam, wydaje mi się, że fajna cena.
Dalej mam dwie książki, które <laughs> kupiłam sobie na walentynki, bo w walentynki siedziałam sama wieczorem i stwierdziłam, że sama siebie zabiorę na randkę, no i najpierw wylądowałam w Empiku, potem wylądowałam na kawce, także taki wieczór ze sobą spędziłam. A dwoma książkami, które złapałam, są dwie dosyć głośne nowości, mam wrażenie, czyli Book Lovers od Emily Henry. Ja jeszcze nic od tej autorki nie czytałam, ale ten tytuł mnie tak do siebie przyciąga. Mam wrażenie, że jak zacznę, to przeczytam to na raz, no ale muszę się <laughs> zebrać, żeby to zacząć. A drugą książką jest Z tej strony Sam, czyli książka młodzieżowa, ale widziałam, że bardzo dużo osób na niej płacze. I jestem ciekawa, czy u mnie również pojawią się łzy. Także zobaczymy. To jest dosyć cienka książka i też jest napisana tak, że tego tekstu wcale nie jest tak dużo na stronie, także no zobaczymy. Kiedyś na pewno przeczytam. Dobra. Dalej mam tutaj książkę po angielsku. Jest to ostatnia część Harry'ego Pottera po angielsku w tym starym wydaniu w twardej oprawie, bo założyłam sobie, że w tym roku zbiorę wszystkie te książki właśnie z tego wydania. Mam jak na razie trzy, mam jeszcze czwarty i piąty tom, także no jeszcze troszkę mi brakuje, ale gdzieś tam powoli sobie ich szukam na Vinted. A ją dorwałam za 25 zł, także wydaje mi się, że to całkiem spoko cena. 25? Tak, 25, także wydaje mi się, że w porządku. I też właśnie chciałabym kiedyś przeczytać całą serię po angielsku, bo Harry'ego Pottera uwielbiam. No i dosyć dobrze znam, także może to akurat by mi się dobrze czytało właśnie. Okej, i już trzy ostatnie książki, które sobie sama kupiłam. Mam tutaj Jak człowiek staje się mordercą. To kupiłam właśnie na fali mojego zamiłowania do seryjnych morderców, o ile mogę tak powiedzieć. I była na promocji w Empiku za 30 zł niecałe. No jest to dosyć gruba książka i też wydaje mi się, że jej cena okładkowa to będzie około 50 czy coś. No nie ma tutaj nigdzie nic napisane. Także kiedyś w audio myślę, że sobie też przeczytam, bo to jest właśnie rozmowa z psychiatrą sądowym. Także coś innego. Może być ciekawie. Tak rzucam tymi książkami tam, ale nic się im nie dzieje, nie musicie się martwić. Dalej mam dwa klasyki. Wichrowe Wzgórza i Dumę i Uprzedzenie w tych pięknych, naprawdę pięknych wydaniach. Ja już mam te dwie książki w tym wydaniu z Angielskiego Ogrodu i w sumie nie wiem, które teraz mam czytać, bo i tamto, i to jest piękne. To było dosyć ostatnio popularne, to wydanie. Mam wrażenie, że cały Instagram był nimi <laughs> zawalony.
No zobaczymy, też jeszcze nie patrzyłam na tłumaczenia. Kto tutaj to tłumaczył, kto tamto tłumaczył. Muszę się rozeznać w temacie i dopiero sobie zacząć. Mam właśnie jak na razie tylko te dwa tomy. Wiem, że wyszły jeszcze Małe Kobietki, ale ja Małych Kobietek nie planuję kupować, bo mam je w innym wydaniu i no i tego akurat jakby nie widzę sensu, żeby mi się powielało. A dalej nie wiem, co będzie. Nie wiem, czy już czasami nie wyszło. Muszę się przejechać do Empika albo napisać do koleżanek, żeby mi powiedziały, czy już coś jest. Także tak, mam te dwa piękne wydania. I co? I ostatnia jeszcze? Nie. To już wszystkie, które sobie sama kupiłam. Teraz przejdę do prezentów. Trzy książki dostałam od mojego chłopaka. Mu pomogłam w jednej rzeczy i on mi właśnie za to kupił trzy książki, które praktycznie sam wybrał, bo ja mu tylko wysłałam listę, jakie książki mam w koszyku na aplikacji w Empiku. No i on sobie wybrał trzy, które mu się spodobały. Także tak, zaczynając tu od początku, mam Kosiarzy Neala Shustermana. Tak, Shustermana. Jeszcze tego nie czytałam, ale słyszałam tyle świetnych opinii o tym. I widziałam też, że ostatnio już zapowiedź drugiego tomu. Także na pewno będę czytać jakoś bliżej tej premiery tego drugiego tomu, żeby wiecie, tak w miarę na świeżo sobie to przeczytać, ale wydane jest to pięknie, uwielbiam książki w twardych oprawach. Dalej mam The American Roommate Experiment, bo na to była ta promocja minus 50% na Empiku tam z jakimś kodem, więc jak mój chłopak się o tym dowiedział, to stwierdził, że to mi może również kupić właśnie, no bo między innymi, że to mi może kupić, bo jest taniej. Ja czytałam The Spanish Love Deception, a raczej słuchałam w audio i podobała mi się, ale jakoś się nie zachwyciłam nią bardzo mocno. Tutaj słyszałam, że jest lepiej i nawet tutaj Oliwia książkowe ma polecajkę na skrzydełku, także to też mnie gdzieś tam bardziej zachęca do sięgnięcia po tę książkę. No jestem ciekawa, czy mi się rzeczywiście bardziej spodoba niż The Spanish Love Deception. I ostatnią książką z tego zamówienia, z tego mojego małego prezentu jest książka The Roommate, Współlokatorzy. I ja jakoś na początku nie byłam nią zainteresowana, ale potem jak zaczęły się pojawiać dosyć pochlebne opinie o niej na Instagramie, bo wiem na pewno, że Books Hunter, Monika, że bardzo jej się podobała ta książka. Ostatnio też właśnie rozmawiałam z Kasią Wonderful Chapter i ona mówi, że ją zaczęła i że też jej się na razie bardzo podoba, także jestem też bardzo ciekawa jej. To też jest taka Chyba młodzieżówka, bo to też jest z tego imprintu filia Hype. Także to powinna być <laughs> młodzieżówka. No zobaczymy, ale ma tutaj papryczki. 5 papryczek, także nie wiem, czy to świadczy o tym, że to jest jakaś książka erotyczna, czy coś. Mam nadzieję, że nie, bo no skoro hype młodzieżowe, no to trochę się to ze sobą gryzie. No ale zobaczymy, jak przeczytam. I to by było na tyle z tego prezentu. I dalej mam 4 książki, które dostałam od wydawnictw. Dwie z nich już przeczytałam, o jednej możecie usłyszeć na moim kanale, w jednym z vlogów o słodkiej truciźnie. To powinno Was zachęcić do przeczytania tej książki. Te cytaty, te karteczki, te cytaty, te emocje, które ona na mnie wywarła. Jeżeli jesteście ciekawi większej, dłuższej opinii, to zapraszam Was na vloga. Tutaj gdzieś Wam do góry wyskoczy. Jak ją czytałam, to mój chłopak się ze mnie śmiał, że więcej zaznaczam niż czytam. No ale co ja poradzę, że tyle emocji ona we mnie wywarła. I kolejną, którą przeczytałam, tutaj już tych karteczek jest troszeczkę mniej. Dreadful od Must Read Stories. Jest to taki nowy ich imprint właśnie z książkami, które zostały napisane na Wattpadzie i oni teraz właśnie je wydawają. No była to w miarę okej książka, dałam jej 3 gwiazdki. No taka, wiecie, do przeczytania. Wciągająca, taki, wiecie, taki romansik na odstresowanie się totalne. Mam gdzieś w planach, jak będą wychodziły kolejne tomy, to na pewno je czytać, bo zakończenie mnie zainteresowało. No i ogólnie gdzieś tam z bohaterami się polubiłam. No ale bez szału. Podobała mi się, ale tak wiecie. I dwie ostatnie, których jeszcze nie przeczytałam. Jedną zaczęłam dopiero. Zaczęłam tą, która przeżyła od Lisy Jackson. Zaczęłam, ale dosłownie dzisiaj na wykładzie kilka stron <laughs> przeczytałam, także nic o niej więcej nie wiem. Na pewno jestem ciekawa i bardzo głośna premiera od wydawnictwa Winidia. Spadochrony Kelly Young. I tego się boję przeczytać, <laughs> jak mam być szczera, bo było tyle opinii, że boję się, że mi się nie spodoba, albo że jej nie zrozumiem, albo że, no nie wiem, że coś między nami nie zagra. Także się trochę wstrzymuję, no ale muszę ją już też niedługo przeczytać. Same wspaniałe osoby mają tutaj matronaty, także zobaczymy. Możecie mi dać znać, czy czytaliście, albo czy macie w planach. I to by było na tyle w tym filmie. W miarę szybko się uwinęłam, bo też nie chciałam za bardzo przedłużać, bo o większości z tych książek no za dużo Wam powiedzieć nie mogę. Dajcie mi znać, czy Wy czytaliście którąś z nich, którą mi polecacie, którą nie. Ja z chęcią sobie poczytam o tym w komentarzach i dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!